No, dzień dobry. Ogólnie jeden wielki burdel. Jak chcecie zobaczyć, jak wyglądają nagrywki w ciągu dnia, czy montowanie, czy, czy robienie czegoś dla firm, jak wygląda backstage, który oczywiście prezentuje się cudownie w internecie, to już Wam pokazuję. Proszę bardzo, tutaj mamy tło, tutaj mamy... Tadam! Pięknie, prawda? I widzicie, da się na niewielkiej przestrzeni to wszystko ogarnąć. Lustra są, kosmetyki się wszędzie walają, bo to akurat było dla firmy z kosmetykami, więc tak to wygląda. No słuchajcie, tło jest, jest, tutaj wszystko jest, da się, no pewnie, że się da, oczywiście, że się da, wszystko się da, e, tylko kwestia chęci. A ja już jestem pomalowana, ogarnięta, e, także już mam jedne za sobą, teraz muszę się zmyć i pomalować jeszcze raz. Tak, żeby to miało po prostu ręce i nogi, bo potrzebne są wideo w sumie w dwóch formatach. No i muszę to po prostu nagrać jeszcze raz od nowa. W sensie już jedno mam, ale muszę teraz nagrać drugie, bardzo podobne, tak żeby to było po prostu w dwóch. Żeby to wyglądało, wiecie, profesjonalnie i elegancko. Także pokażę Wam teraz krótki backstage, jak to wygląda. Jestem po drugiej stronie. Słuchajcie, kręcimy do połowy, więc odtąd jest elegancko, na dole jest dres. No wiadomo, wiadomo o co chodzi. To studiował na zdalnych od połowy w dół, wiadomo. Teraz pokażemy trochę konsystencji. Kurde, łap ostrość, no. O, jest git. Jest okej, dobra. Fota jeszcze szybka. Mamy to. Powiem Wam, że mi się marzy takie studio, żeby po prostu mieć już, wiecie, takie swoje miejsce jedno, gdzie wszystko nagrywam, gdzie przeprowadzam sesje zdjęciowe, gdzie robię zdjęcia i tak dalej. Mam swój sprzęt w jednym miejscu, a nie po prostu porozwalany po całym mieszkaniu. Tak kurczę, to też nie jest takie hop siup, żeby to takie miejsce znaleźć, bo już próbowałam w sumie jakiś czas temu mm, dość długo szukać i no, jeśli chodzi o ceny i po prostu jeśli chodzi o miejsce faktycznie, żeby to było faktycznie ładne to miejsce, żeby tam, żeby to było coś takiego, wiecie, z duszą, żebym ja to mogła fajnie urządzić i tak dalej, bo myślę, że podstawa już, jakaś taka baza studia też musi być w miarę fajna. Jeżeli bym to wykorzystywała tylko do fotografii produktowej, no to jeszcze pół biedy, ale że robię sesje zdjęciowe, robię sesje produktowe, nagrywam właśnie często tutaj dla marek czy, czy coś, to po prostu um, wszystko jest taki miszmasz, nie? I jakby tu potrzeba takiej fajnej, jednej większej przestrzeni. Wiecie, głośno manifestuję, no bo to różnie może być. Wiecie, wysyłam w eter, w kosmos, że może się znajdzie jakieś takie miejsce w końcu i za spoko cenę i za i po prostu fajne, fajne miejsce jako miejsce. Jeżeli ktoś ma takie kontakty, albo zna kogoś, albo wie cokolwiek, gdzie można we Wrocku znaleźć takie fajne miejsce, No to piszcie śmiało, piszcie mi, piszcie mi wiadomości prywatną, nie w komentarzu, bo jeszcze ktoś zobaczy i odgapi. Ale słuchajcie, dzielę się tym z wami tutaj właśnie, bo pokazuję, że da się wszystko ogarnąć na spokojnie, da się, tylko że to jest kwestia zorganizowania, kreatywności przede wszystkim, tego, żeby to po prostu jakoś tutaj tak, wiecie, pospinać, bo serio da się zrobić coś z niczego. Często to pokazuję też właśnie na moim Instagramie, jakieś takie, wiecie, fototryki czy cokolwiek. Tylko wystarczy wam często telefon, bo ja nagrywam często też telefonem zwyczajnie te moje współprace. Da się naprawdę, tylko to jest kwestia takiego zorganizowania, waszego podejścia i wiecie, po prostu chęci, chęci zwyczajnie. Także sobie tutaj marzę, wiadomo, manifestuję, ale to nie jest tak, że bez tego się nie da, no bo się da. Jest trudniej na pewno, jest wiadomo, no bo trzeba się bardziej wysilić, trzeba wszystko ogarnąć, ale to nie tak, że się nie da i no, taki mój przekaz dla was na dzisiaj. A ja manifestację wysyłam w kosmos szeroko. Ej, ale ten glow to oni mają taki piękny, Jezu, świecę się po prostu jak gwiazda. Dobra, zmywamy to i malujemy jeszcze raz. Znaczy ja wszystko nagrałam. To, to, to jest look. Dobra. Dobra, mogę zmywać. Pilocik się bardzo przydaje podczas nagrywek. Nie ruszacie statywu. Nie powoduje jakichś takich, wiecie, mikrowstrząsów. Wszystko jest elegancko. Skończone. Także siadamy do obróbki, bo jeszcze sporo zdjęć mi zostało, a niestety w weekend nie mogę pracować. Niestety w weekend nie mogę pracować, no biedna ja. Biedna ja naprawdę, bo jedziemy w pewne miejsce, ale to już jest związane ze ślubem, także może was zabiorę ze sobą i wam wszystko pokażę. Dobra, muszę tu ogarnąć po prostu, bo taki burdel, że masakra. No i tak to wygląda w większej ilości tego, co widzicie w internecie, kochani. Każde prace mają swój taki backstage yy, i spoko, no pokazuję wam to, o Boże, padnie to bateria w telefonie, dobra, muszę podłączyć. No, także wiecie, jak to wygląda, e, burdel, nie burdel. No, ale, ale praca wykonana, to się liczy, efekt się liczy najbardziej. Jedziemy.
Słucham.
Jestem gotowa do spanka i do wyjazdu. Samolot. O, ale duży, skubany. Wspaniale. Jest taka piękna pogoda, że to jest po prostu cudo. Jest tak pięknie, jest jak po prostu lato. Naprawdę lato, kocham po prostu tą wiosnę. Okulary mamy. Woda jest. Wszystko jest. Mam nową poduszeczkę. Będę sobie na niej spać. A Wojtek będzie prowadził. Jest bardzo zadowolony.
Zawsze prowadzę.
Aż a cały dzień wczoraj.
Bo jestem facetem. Jestem facetem, dominuję nad moją kobietą, więc ja prowadzę.
A cały dzień wczoraj. Proszę, proszę, będziesz prowadziła, będziesz prowadziła, proszę, proszę. Może taką jeszcze poduszkę, ja tak sobie tutaj położę, to będziesz tak prowadzić.
Nie, nie, to jest wzmacnianie patriarchatu, który, który promujemy dzielnie, prawda?
Tak było. Nie. Chłopy do garów. Pa, pa, Wrocław. Kocham ten most.
Zależności. Dlatego będziemy nieustannie chcieli więcej tych ekscytujących rzeczy.
Kochani, wiecie...
Masz dwie godziny próby.
No ja się
No już tak godzinę masz jak będzie jasno.
Dobra. Jedziemy do Warszawy. Tak dalej. I patrz, śmiejesz się, bo tak naprawdę.
Przepraszam, przepraszam.
Jedziemy do Warszawy po buty. Buty moje na ślub. Prawdopodobnie. Mam nadzieję, że to już się na pewno uda i się uda wybrać coś super. No i zapytacie, Paula, nie ma we Wrocławiu żadnych sklepów z butami. Boże, czemu jedziesz aż do Warszawy? No kochani, nie ma. <laughs> W sensie są, ale tutaj znalazłam takie wyjątkowe, które mi się bardzo spodobały, które właśnie są takie, wiecie, nietypowe, pasują po prostu mi do sukienki i bardzo trudno też było mi tego typu buty znaleźć gdzieś w internecie. A jak znajdowałam, to wiecie, na jakichś takich trochę szemranych stronach albo takich, nie wiem, wydawało mi się, że po prostu noga mnie bolała od samego patrzenia, że mogę je założyć, bo na przykład są na mega dużym obcasie. No i właśnie, to jest już taka pracownia, która po prostu właśnie specjalizuje się w ogóle w butach ślubnych i oni robią naprawdę cuda, w sensie piękne mają te realizacje, plus właśnie one są tak szyte jakby na miarę, w sensie mogę sobie dobrać, wiecie, obcas, wysokość, grubość, jak to ma wyglądać, jak to będzie, wiecie, czy będzie pasować do mojej nogi, czy niekoniecznie. I to jest dla mnie mega ważne, bo ja po prostu chciałabym, naprawdę bym tak chciała wytrzymać, nie wiem, cały dzień i kawałek nocy w tych butach, żeby po prostu potańczyć na spokojnie i tak dalej. Ja mam mega duży problem z wytrzymaniem w butach na obcasie, na takim, wiecie, wyższym niż trzy centymetry całą noc. No średnio to widzę, a też nie chciałabym, wiecie, właśnie kupić butów i po prostu wywalić sobie nie wiadomo jaki duży obcas, bo po prostu one, no, będą niewygodne, a ja mam z tym największy problem. No i kurczę, jakoś tak chciałam, bo myślałam, może wyślą mi jakieś, wiecie, buty do przymierzenia i tak dalej, no ale nie, że tam trzeba przyjechać, wtedy tam mają godzinę poświęconą tylko na to i po prostu na mnie w sensie i mogę sobie przymierzać, dopasować właśnie wysokość tego obcasa i tak dalej. Wtedy z tego, co słyszałam, bardzo dobre opinie, jest nadzieja, że nie będę musiała kupić im dodatkowych dwóch, pa- dwóch par butów tylko po to, żeby po prostu w nich wytrzymać. Więc dla mnie to jest bardzo dużo, dopasuję sobie obcas, dopasuję sobie wszystko, więc mam nadzieję, że będą super uszyte i że po prostu się uda w ogóle wszystko dobrze, wiecie, znaleźć, dopasować i tak dalej. Także trzymajcie kciuki i na pewno wam pokażę kilka przebitek z tego, jak to wszystko wygląda. Przy okazji oczywiście odwiedzimy znajomych, także, także się cieszymy, bo to wiadomo, wypad raz na jakiś czas. Zawsze mi się w ogóle kojarzy z jakimś, wiecie, pracą, bo często wyjeżdżałam czy na jakiś ślub właśnie do Warszawy, w sensie robić, czy na jakąś tam okazję, tak jakby w miarę było szybko, szybko. I tak serio? Nie zwiedziłam jeszcze tak, wiecie, Warszawy, żeby tak poczuć w ogóle tą stolicę, żeby to wszystko jakoś zobaczyć, wiecie, fajne miejsce. No tam przelotem byłam oczywiście w kilku, ale chciałabym jakoś tak bardziej, może coś, wiecie, jakoś tak bardziej poczuć to miejsce, a nie tak szybko, szybko, zawsze w przelocie, więc myślę, że jest szansa, żeby to zrobić, więc yy, zabiorę was ze sobą. Myślę, że te buty, no myślę, że to będzie spoko. Także zobaczymy, ale jestem dobrej myśli.
To się generalnie
Chciałam to nagrać, ale że już zmieniłeś te buty.
No też są ładne. W sensie wszystkie, jak tak patrzyłam, to naprawdę na różne okazje.
To jest taka wdowa, Gucci wdowa.
I do wszystkich...
To jest taka Gucci widow totalnie.
No tak, Pokaż.
Gucci widow na pogrzebie.
No, Ale mają fajny obcas, nie? Właśnie ten mają fajny obcas, no. Ja o tym myślałam, żeby one były takie wygodne.
Akurat
Ale jesteście zadowoleni.
Na klipsy, tak? Tak. Okej.
Nie, wszystko. W końcu się będę realizował.
Więc sprawdźmy to sobie, musisz się przejść.
A te rzemyki w miarę dobrze stabilizują?
Mhm.
Ładne światło akurat pada.
Tak.
My robimy te, te.
No dobra. No one faktycznie...
No, nie wiem, czy nie rozmiar mniejszy na ciebie.
Ej, takie, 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 no fajne są, w sensie, podobają mi się w ogóle.
No. A jak wysokościowo i jak z wygodą?
Hmm.
Czy to jest wysokość, którą możemy osiągnąć?
Właśnie tutaj trochę mi leci noga, to pewnie przez to, że też też jest yy, ta stopka, nie?
Tak się weź poruszaj tak porządnie w sumie pewnie, bo jak to do tańca i tak dalej, to żebyś tak, wiesz...
Tak.
Że po prostu zatańczymy pierwszy taniec tutaj.
Tak.
<laughs>
O, no mi się wydaje, że trzydzieści sześć powinno być.
No właśnie tutaj tak patrzę, że mam, mam luz z tyłu.
Zaraz sobie... Tak.
Bo ja tak normalnie noszę trzydzieści siedem, ale tak to może do szpilek to tak trochę...
Troszeczkę inaczej nam się noga układa.
Spoko wyglądają nawet takie złote, nie? W sensie mają coś w sobie naprawdę, nie, nawet nie pomyślałabym o takich.
No.
Pani Paula, proszę zapozować.
Nie muszę zapozować. Nie no, w sensie w ogóle jak na przykład w świetle, w słońcu, to to po prostu jest nowy pompują.
No.
No tak.
Odbija się po prostu na wszystkie strony, nie? Wow, fajnie. W sensie koncepcja w ogóle tego złota.
<laughs> Tak, ja nie potrafię tego zrobić.
Nie, nie pomyślałabym o tym.
Jury.
Musi być całość?
Najważniejszy. Szef.
No właśnie nie wiem, pasują na pewno.
Przewodniczący jury. Dzieje się. Na razie, na razie milczący.
Pasuje, tak?
Ale w jego głowie dzieje się wiele na pewno.
Na razie czeka na oficjalny werdykt. To się wszystko mieli tutaj w głowie.
Szpilka taka
Lat, troszeczkę blok tutaj zabrudzony jest, nie jestem w stanie ich wyczyścić.
Ulololola. Ale to jest celowy zabieg, to jest celowy zabieg moim zdaniem.
Tak, tak.
I proszę Państwa, warto zwrócić uwagę na tą gołą kostkę.
Kurde, ale jest to tak jakoś otworzyło jeszcze bardziej, no to nie myślałam.
Niesamowita uniwersalność. Nie ma znaczenia, czy jest dwadzieścia stopni, czy pięć stopni.
No.
To na pewno ten obcas to jest coś, co ciebie nie, ma, nie martwiło, bo on jest jakby porządny, taki stabilny, nie jest cieniutki, no.
Tak, nie? Wygodne. A właśnie to też nie jest tak, że do takiej mojej tej sukienki, no właśnie myślałam bardziej, że pasuje znowu jakaś taka cienka szpileczka. To nie będzie za ciężkie i takie... Nie.
Ale to obcasa w sumie nie będzie widać.
Że na przykład nogi mi będzie jakoś tak dziwnie to tam coś...
Nie.
Nie.
Możemy przymierzyć zaraz i coś na szpilce, porównasz sobie. Dobra?
Taki operator. Co myślisz też? W ogóle o takim kroju buta. Do tego.
Krój, bo znaczy...
Krój buta generalnie całkiem, znaczy wiesz, moim zdaniem to jest kwestia tego, że jeśli będzie wyglądać całkiem okej, ale ważniejsze jest to, żebyś ty jakby wiesz, stabilnie się czuła i dobrze w tym bucie. I jeżeli jakby, a to jest moim zdaniem, jeżeli wiesz, tutaj stabilizujecie tutaj, tu stabilizujecie tu, a jak będziesz miała taką szpileczkę, jak tam patrzyłyśmy, to nawet jeśli ona będzie poszerzana tam do dołu, to jednak to będzie dalej męczące mega.
No on na pewno jest stabilny. No, bardzo. Na przykład, na przykład, nie? Jakbym miała takie, powiedzmy nawet jakbym tak już zaszalała całkiem i poszła w coś takiego ze złotem, czy na przykład wtedy ten kapelusz brązowy też okej?
No.
No, dobra.
Takie tylko ze
Pan młody przytłoczony ceną.
Teraz mam jednego w rozmiarze trzydzieści sześć, bo niestety pani drugiego pożyczyła.
Okej. Dobra. A, dobrze. Wyglądają bardzo ładnie, no noga wygląda po prostu zgrabnie, pięknie, no. No ale to jest kwestia tego, czy tak dziesięć godzin, czy ile po prostu ja będę w tym mogła chodzić, no bo to jest ten... To też za dużo oczywiście, bo oni tak
Za dużo. Bo ja też myślałam na przykład, tylko nie ze srebrem, tylko było coś takiego na takie i tak muszę sobie
jadą. Wojtek, co myślisz? Co myślisz o takich szalonych
Jak to
Złoto nie mamy.
złotych butach?
Znaczy jest złoto dostępne w hurtowniach,
Mhm.
Nie wiadomo.
ale wygląda jak zaśniedziały tombak.
Chyba się skupiam na nagraniu.
Więc
Jeszcze rozmiar masz za duży, tak więc
tak,
Tak, tak.
jeszcze.
powinno być trzydzieści pięć.
Takie samo.
<laughs> Mamy to.
Sandałek nam w życiu tak stopy nie utrzyma.
Ale zgrabne też ładnie to wygląda.
Mhm. On ma nowo, on ma nowo, nowoczesny ma przód, ma wyciągniętą tą podeszwę.
Się przewracam, bo tutaj... Bardzo ładne. No, miód bardziej, nie? Też tak
No.
Tak, tak, bo to będzie po prostu spinać.
myślałam. Bo ta sukienka ma tą podszewkę, która też nie jest taka całkiem biała i to tak
No to
Bo to będzie spinać bardziej.
przełamuje, nie?
no, też takie muszą być. W sensie dodajemy coś do nich takiego, co je trochę wyróżni.
Do butów. Dlatego te pióry tak myślałam, bo mi się one spinały też z koncepcją, nie?
No. No.
Całą.
No ładnie to wygląda.
I nie sprawiają, że one są takie nagle na przykład za, za romantyczne. Do tego wszystkiego.
Nie, bo to jest takie delikatne akurat, no.
No. Że nie, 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 nie ma takiego odbioru w całości. <laughs>
Mieszka Miki?
No.
Pokaż się przodem.
Aha, przodem, czyli tak.
Wow.
No one są generalnie jako buty są cudne, ale...
Super, nie?
ale...
Jo. New Balance.
New Balance z taką y, super
Bo to nie na
O, przepraszam.
dziurką, na przewietrzenie generalnie.
W rodzinie od dwudziestu lat.
Tak. Przekazywane z pokolenia na pokolenie. Proszę Państwa, tak.
Niegdyś taty.
Można biegać, można chodzić, można przyjść na ekskluzywne zakupy.
Do wszystkiego.
Wszystko.
Faktycznie są wygodne, a wciąż wyglądają tak zgrabnie.
No.
To jest magik, nie operator.
Chcę wszystko tak połączyć w głowie na zasadzie na, na słowo honoru trochę, nie? A, ty coś kręcisz, dobra.
Cały czas, Paula, przecież nie znasz mnie?
Też miałam taką myśl, że one są fajne, ale miałam przez chwilę, czy nie będą mi skracać tej nogi? Taką miałam myśl. Jak była wysoka, miałabym po prostu metr dziewięćdziesiąt, no to ja się w ogóle niczym nie przejmuję.
Co to, Massimo Terrazzino? Stefano Terrazzino.
Ona tak fajnie w słońcu się mienia, nie wiem, czy teraz tak widać.
Wow. A Jaifa zatańczy para numer sześć. Paula Dąbrowska, Dąbrowska i Stefan Dąbrowska i Stefano Terrazzino. Zapłacone, wszystko wyjaśnione. Dzięki, dzięki.
A kiedy je potrzebujemy?
Na...
Na dwudziestego ósmego czerwca.
Mhm.
Wesele.
Tak.
Ale żeby się, żeby pobrali takiej długości tej sukni, dokąd ma, mają skrócić, to kiedy masz?
No nie wiem, bo to jest ta pierwsza przymiarka, na której zalecili mi już iść z butami. Aha, czyli to nie zdążymy? Czy...
Napijcie się wina. Odpalcie sobie tą sukienkę i wyobraźcie sobie całość.
Mhm.
Ja nie idę na żadne urodziny, ja się
<laughs> Czyli tylko po prostu myśleć. Tak sobie już wyobraziłam już całą i te pióra, i ja z tą nogą, i ja wchodzę.
Ale ja też nie chcę, nie chcę cię zmuszać dzisiaj do decyzji.
Jestem a tutaj nagle złote nagle weszły, albo takie.
Ale zobacz, to już był znak, że tych butów nie było tutaj, tych stricte tych.
Wszechświat nie...
Mówił ci.
Wszechświat chce te buty, Paula.
Te.
Złotem.
Wow. Kalina, ale podjedź tym New Balance'em trochę bliżej.
Czuję się, jakbym kupiła mieszkanie. Dziękuję.
No, mieszkanie może będzie tańsze.
Fajnie. Dobra, mamy to. Chyba mamy to już koniec. Już się będę nad tym zastanawiać dziesięć razy. Jak coś, to będzie na ciebie, na ciebie i na ciebie.
Trzeba to nagrać. Olgierd chciał te złote, Olgierd chciał te złote.
Olgerd.
Ja bym jednak, kurczę, no jest już podpisana umowa, ale te
Nie, nie mów mi tak.
Ale się wracamy.
złote. No.
Wracamy się.
Nie mów mi tak. Bo mi też tam serce zadrżało, jak ja je przychodziłam.
Ale...
No tak, jakby to było takie, że nie pomyślałam o tym nawet przez chwilę, na przykład jak, wiesz.
No więc właśnie, i to był ten efekt przełamania. I
Paula, jak się czujesz?
Nie wiem. Miałam mieć, miałam mieć inne buty, wyszłam z całkiem inną koncepcją, z innymi butami.
jakby duszę sprzedała.
Jestem wstrząśnięta i zmieszana.
Nie mieszana?
Ja trochę nie wiem, co mam jeszcze o tym myśleć, ale po prostu wyszło. Czuję się jak po prostu, jak, jak Michael Scott, pamiętasz, jak podawał rękę temu, temu, on nie wie, co się dzieje, ale, ale podaje i jakby jest tak.
Sprzedawca roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Tak, że tak co roku, nie, nie wiem, co tu robię, mam jakieś po prostu dokumenty i... I tak nie wiem, co się dzieje po prostu. Nie wiem, dziwne to jest. Ale no nie no, buty są tam wszystkie były takie piękne buty, szczerze mówiąc, i tyle koncepcji nagle, że ciężko wybrać, ciężko po prostu ciężko się przełamać, ciężko nagle zmienić. O, okej, to może coś tutaj. Ja pierdzielę, nie będę mogła spać dzisiaj, na, na sto procent nie będę mogła spać.
Ja będę spał spokojnie. Piękna wiosna. A jestem romantyczny. Dobre muffinki.
Mafinkę zostawię, ale chętnie bułeczką się poczęstuję.
To się nazywa przerwa. Tak was wymęczyłam, tak was, nie wiem czy ja, czy po prostu... Czy coś tu widać?
Bałem się, że będzie tak ciemno, ale
Tak sobie postawię.
mogę ci trzymać.
No to trzymaj. To się kameruje! Szybki update, jeśli chodzi o buty. To nie są proste rzeczy. Przyjechałam z jedną wizją, miałam jechać po jedne konkretne buty, które mi się spodobały, spodobały na stronie. Co się okazało, że nie do końca są takie wygodne, albo ten obcas po prostu, który ja sobie tam wymyśliłam, nie do końca jest taki... Matko, nie do końca jest taki, e, no właśnie wygodny. I cały misterny plan w pizdu. Jak się zaczęło po prostu przymierzać te wszystkie buty i tak dalej, jak to wygląda, e, obcas i w ogóle nagle wyszły takie opcje, że w ogóle, a może tu, a może taki brokat, a może coś dowalić, albo coś. Ja miałam takie wow, w sensie są nowe możliwości, nowe możliwości się w ogóle tak pojawiły też w mojej głowie, żeby w ogóle przetrawić to. Chociaż nie przetrawiłam tego, bo tak naprawdę Jak się ma jedną wizję w głowie, a potem jest tak, że no wiecie, jedziecie po prostu z czymś, macie tą jedną wizję, na pewno jedziemy po to, ja jedę po te buty, już na pewno jakby to wyjdzie i tak dalej. I nagle jest takie nie, a może coś innego. I nagle o, o, po prostu siedzicie, siedziałam tam półtorej godziny, dobrze, że miałam pomocników ogólnie do ogarniania, no bo na tyle spoko, że po prostu fajnie było, że tam mi doradzili i w ogóle mega fajna ta kobieta, która prowadzi ten salon, także bardzo serdecznie polecam. I naprawdę było super, ale kurczę, ile to wszystko trwało, jakby chyba byłeś tam, byliśmy tam półtorej godziny, półtorej godziny i to zleciało jak dziesięć minut, dosłownie, to po prostu... Ach, ja miałam taką głowę rozwaloną, mówię, Boże, nie te buty, nie te, nie tamte, a potem nagle, a w sumie dobra, zróbmy coś w tym stylu, może ten obcas y, będzie wygodniejszy, coś tu dodamy, coś tego, albo w ogóle zmienić to w głowie, zmienić to podejście. O Jezu, to nie jest takie proste i w sumie, no, kupiłam ostatecznie buty. Kupiłam. Że po ptakach jest, bo stwierdziłam, że jak stąd wyjdę, będę się zastanawiać, to i tak nic nowego nie wymyślę, ale ja po prostu mam w głowie takie, że trochę miało być co innego i wyszło coś innego i to jest takie, o, trzeba to trzeba po prostu przetrawić, trzeba to po prostu, trzeba to przetrawić i myślę, że jak się z tym prześpię, to jakoś tak spojrzę inaczej, ale tak bardzo trudno, jak się coś ma jednego w głowie i jest coś innego, to jest dramat. No ale w każdym razie wizyta udana, bardzo fajne, tam wszyscy mi doradzali, super miejsce, naprawdę widać, że to jest najwyższy poziom, jeśli chodzi o w ogóle podejście i szycie i tak dalej, bo te buty są szyte ręcznie, ale jeżeli chodzi o jakieś takie względy jeszcze, że muszę się przekonać do czegoś tam, co miałam po prostu innego w głowie, no to jeszcze nad tym pracuję, ale myślę, że będzie coraz lepiej. Także teraz spacer, bo już nic więcej nam po prostu tutaj nie zostaje, żeby przewietrzyć głowę, bo tyle dla mnie emocji i jakichś takich decyzji do podjęcia to jest po prostu dużo. Więc teraz spacer, akurat zachód słońca, jesteśmy w Łazienkach, także trzeba przetrawić ten dzień, ale myślę, że myślę, że będzie dobrze. A, może się jakoś pożegnam.
Już się żegnamy? Okej, dobra.
Nie wiem.
W razie czego się pożegnaj. Już się nagrywa?
Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że komuś też to jakoś się przyda. Fajne miejsce, fajny w ogóle experience. Bo ja mam taki problem, że właśnie mam problem z tymi obcasami, że mi jest trudno wytrzymać na wysokich obcasach, a jednak nie chciałabym po prostu, wiecie, w balerinkach po ślubie po prostu latać. Chciałabym wytrzymać w tych butach, chciałam, żeby one były super, takie dopasowane. Też nie na jeden raz ogólnie już za taką cenę. Więc myślę, że mamy to, także polecam i, i tyle. Tyle z wycieczki. Jeżeli macie doświadczenia z szyciem takich butów, jeżeli macie też właśnie takie em, różne jakieś problemy, czy takie właśnie zastanawiacie się nad różnymi rzeczami, to dajcie znać, jakie rozwiązania wy wybraliście na przykład, to też się chętnie dowiem i no dzięki za oglądanie. Pa! To było dobre? Jakaś przebitka, żeby była.
Pamiętam go, jak miał taką roztrzęsioną rękę. Dzisiaj człowiek statyw.
No bo to jest, wiesz o co chodzi? Bo to wszystko jest w nogach, nie?
Ja wiem.
No, brawo!
Jak masz stabilną postawę nóg, to możesz... Uwaga, jeszcze raz.
Miękkie kolana tak zwane.
Dobrze wyglądasz, nie mała.
Dobra.
Teraz masz dobre ujęcie.
Kurde, ale po Wrocławiu się łatwiej jeździ niż po Warszawie.